Cześć, mam dla Ciebie dwie fajne informacje. Po pierwsze, dzisiaj otwieram zapisy do warsztatu dwudniowego, warsztatu strategii na Instagramie Rolki, które zarabiają, który odbędzie się już w przyszłym tygodniu w ś-, we wtorek i w środę. Natomiast dla wszystkich osób, które są zdecydowane, wiedzą, że chcą rozwijać Instagram dla biznesu, bo to jest Instagram dla biznesu, a nie dla zasięgów, ze mną, przygotowałam nie tylko trzy świetne pakiety, z których sobie możesz wybrać coś idealnie pasującego dla siebie, ale także specjalny kupon, który obniża cenę wszystkich pakietów o sto jedenaście złotych. Jest tylko jeden taki zagwozdka, mianowicie jest to kupon dla osób, które mi ufają, wiedzą, że chcą iść ze mną i się nie zastanawiają, bo w biznesie cenne są szybkie decyzje, więc kupon przepada za dwadzieścia cztery godziny, czyli jutro rano. Więc zapraszam Cię, sprawdź sobie, link do strony dałam Ci poniżej i dołączaj, czekam na Ciebie.